Rozdział dziesiąty. Nowa kradzież, korytarz urn, zniknięcie malarza Borówko, wina będzie darowana w połowie, ratujmy nasze samochody, komu ufa policja, urwisy zawsze gotowe. Jak nakazuje nieborowski obyczaj, punkt ósma, pan Józef, ubrany w czarną liberię woźnego, przyniósł mi do łóżka obfite śniadanie. Okraszone było tym życzliwym spojrzeniem, jakim darzą ci, którzy od siedemdziesięciu pięciu lat wstają codziennie o piątej, wszystkich tych, co wstają już choćby w pół godziny po nich. A ja wstawałem dopiero o siódmej. Pan Józef zaś zaraz po powstaniu zażywał kąpieli w zimnej wodzie. Czy przy goleniu używa pan też zimnej? Ośmieliłem się szepnąć. Słucham? Zapytał troskliwie pan Józef. Nie, nic, przepraszam, wybąkałem. Chciałem tylko spytać o pogodę. O, jest wspaniała! Uśmiechnął się pan Józef, odsłaniając okno. Proszę śniadać szybko, póki kawusia nie wystygła i na dwór. A wie pan, dodał, zmierzając już ku drzwiom, dzisiaj w nocy ukradli nam, to nam mocno zaakcentował, Riberę i tego no, Dürera. Co? Krzyknąłem, wyskakując z łóżka i omal nie przewróciłem tacy ze śniadaniem. Józef nie umiał jednak, a może nie było mu wolno, podać szczegółów nowej kradzieży. W te pędy począłem równocześnie jeść, myć się i golić. Potem z nieco pokiereszowanym obliczem zbiegłem na dół, do mistrza. Spotkałem go samotnego w długim korytarzu. Śpieszył do mnie z tą samą rewelacją, co i ja do niego. Wyobraź sobie, Tomaszu, że przed chwileczką był u mnie kustosz, wykrzykujący w głos, że to ja wskazałem złodziejom naprawdę cenny łup, opowiadając wczoraj, że jedyne, na co bym się pokusił, będąc ich kolegą po fachu, to głowa starca i głowa Chrystusa w cierniowej koronie. Zatem nawet nie wolno nam westchnąć z zachwytu przed jakimkolwiek dziełem sztuki. Zaliczeni zostaniemy bowiem, o ile nie w poczet złoczyńców, to przynajmniej ich wspólników. Od dziś jedyne, co mi się podoba, to Pałac Kultury. Być może ktoś mnie wyśmieje, ale przynajmniej nie zamknie do więzienia. Nataniel wybuchnął gorzkim śmiechem. A zresztą, dodał już spokojniej, ze zwykłą sobie łagodną ironią. Ten Dürer to przecież nic pewnego. Same inicjały A D i czas, w którym powstał obraz, to jeszcze za mało, Tomaszu, za mało. Jednak to wszystko, mistrzu, ośmieliłem się wtrącić, daje policji niezbity dowód, że złodziej nie zna się na sztuce. Ciekawe zatem, jak przyporządkuje go ona naszemu towarzystwu, wywodzącemu się z jej rozmaitych dziedzin. Nataniel popatrzył na mnie z lekkim politowaniem. Czyżbyś naprawdę aż tak krótko żył na tym świecie, Tomaszu, że nie wiesz, iż co jak co, ale przyporządkować sprawców do przestępstw wedle swej wygody policja umie znakomicie? A z drugiej strony, czyż trudno ci wziąć pod uwagę możliwość, że przynależność kogokolwiek z nieborowskiego grona do kapłanów sztuki jest pozorowana? Ech, zapomnijmy lepiej choć na moment o przestępstwie, które krótkie ma nogi i zwróćmy się ku uczuciom, co trwają wiecznie.
Tu mistrz zatrzymał się przed mijaną, bielejącą alabastrem, urną i drżącym z prawdziwego wzruszenia głosem odczytał widniejący na niej łaciński napis. Bogom podziemnym, Lucjuszowi Publicjuszowi Leansowi Młodszemu, który żył dziewiętnaście lat, dziewięć miesięcy i dwadzieścia dni, wykonali Lucjusz Publicjusz Leans i Julia Kleopatra rodzice. Staliśmy przez chwilę w milczeniu, aż wreszcie na twarz Nataniela wrócił właściwy jej nieco przekorny uśmiech. Tak, to całkiem łatwe nazwać korytarz w tym domostwie rzymskim, jeśli się przeniosło z Rzymu tyle urn, sarkofagów i płyt nagrobnych, ile pod koniec osiemnastego wieku Helena Radziwiłłowa. A wszystko to oryginały, pierwszy, trzeci wiek naszej ery. Wyobraź sobie, że ilekroć przechodzę tym korytarzem nocą, tylekroć czuję niemiłe dreszcze. A nuż któraś z urn zapyta, dlaczego mnie ukradłeś? Brr. Mistrzu, wtrąciłem ze smutkiem, chodźmy lepiej popatrzeć na portret Anny Orzelskiej. Nataniel położył mi dłoń na ramieniu. Jeszcze czas, mój drogi, jeszcze czas. A jeśli złodzieje i ją nam ukradną? Podniosłem głos. Mistrz skwitował to kolejnym uśmiechem. Przecież sam powiedziałeś, że nie znają się na sztuce. Nasza ukochana jest bezpieczna. Otrząsnąłem się. Obyś miał rację. A wracając do ponurej rzeczywistości dzisiejszego ranka, czy nie wiesz, w jaki sposób dokonano kradzieży? Mistrz wzruszył ramionami i ruszył naprzód korytarzem. Nie wiem i nie wie tego jak dotychczas nikt. Po prostu rano stwierdzono, że ramy głowy starca i głowy Chrystusa w cierniowej koronie są puste, a drzwi do pokojów, gdzie były obrazy, czy dobrze je na noc zamknięto? Nie bądź śmieszny, mój drogi, zerknął na mnie z rozbawieniem Nataniel. Takie zamki otwiera się już w złodziejskim przedszkolu. Skandal, mruknąłem. Z zamkami? Życzliwie zainteresował się mistrz. Nie, żachnąłem się. Proszę spojrzeć przed siebie. U wylotu rzymskiego korytarza, w sieni, przy drzwiach kręcił się malarz Borówko, podejrzliwie i z lękiem, rozglądając się na wszystkie strony niczym tropiony szarak, którego zresztą jako żywo przypominał w swej długouchej czapie i kusym płowym paletku. Na jego korzyść należy jednak dodać, że od zająca różniły go trzymane pod pachą sztalugi oraz dzierżona w urękawiczonej dłoni skrzyneczka, w której malarze zwykli nosić paletę, farby i pędzle. Nagle zobaczył nas i dał susa w głąb sieni. Załomotały drzwi do ogrodu. Uciekł! Oddalił się, jak zapowiedział, krzyknęliśmy w oburzeniu niczym chór w kiepskiej operze. Ruszyliśmy w pogoń. W ogrodzie nie ma. Okrążyliśmy staw, nie ma. Popędziliśmy grabową aleją, tylko spłoszyliśmy dwa gawrony.
Więc dookoła pomników nie czaił się za żadnym z nich. A w takiej skrzyneczce to jak nic można ukryć zrolowane płótno ribery, wyrzekłem ze smutkiem, wypuszczając przy tym z ust kłęby pary, jako że bieg mnie rozgrzał, a mrozik narastał. Trzeba było go dogonić. Pewnie, dogonić w moim wieku, odparował niczym tuwimowska lokomotywa mistrz otulony srebrnym obłokiem. Błysk, błysk, błysk zamigotało w zaroślach. Nataniel nawet nie spojrzał w tamtą stronę, ale ja już odczytywałem nadaną alfabetem Morsa wiadomość. W oranżerii. Mistrzu, krzyknąłem radośnie, nie sprawdzaliśmy w oranżerii. A faktycznie, zdumiał się na tę myśl Nataniel. Ruszyliśmy czym prędzej w stronę oszklonego budyneczku i zatrzymaliśmy się dosłownie w pół kroku. W tę stronę szło bowiem właśnie dwóch mężczyzn, których ubiór tak upodabniał ich do porucznika Colombo, że deptanie po ich piętach uznaliśmy za co najmniej niestosowne. Hm, chrząknął mistrz. Niech każdy z nas robi to, co do niego należy. Byle dobrze. Nie omieszkał pokiwać palcem za wchodzącymi do oranżerii. A ja pomyślałem z uśmiechem o czujnych na swym stanowisku trzech urwisach. Zawróciłem ku pałacowi, gdzie w ciszy mego pokoju czekali opaci sulejowscy. Nataniel zmierzał czujnie za mną. Starając się robić jak najmniej hałasu, weszliśmy do sieni i tam, jak na złość, napatoczyliśmy się od razu na redaktora Horyzontów Filozofii i jego lisi, tak mi się przynajmniej wtedy wydawało, uśmiech. O, panowie byli na spacerze i tacy nieubrani? A czy już wolno opuszczać pałac? Zęby mistrza ze zgrzytem zmełły przekleństwo. Było to prawdziwym mistrzostwem, jako że twarz cała uśmiechała się ku redaktorowi jak ku marnotrawnemu, a odzyskanemu synowi. Ja jednak postanowiłem opowiedzieć historię pościgu za malarzem, oczywiście pomijając udział urwisów i kolegów Colombo. No, no, pokręcił głową filozof i odszedł bez słowa, usiłując zapewne w swej mądrej głowie znaleźć filozoficzną odpowiedź na intrygujące zachowanie malarza.
Na kilkanaście minut przed obiadem zszedłem do palarni, której okna wychodziły na południe, by ucieszyć się jej nasyconą słońcem ciszą. Do pełni szczęścia i zapomnienia o przykrościach poranka brakowało mi już tylko odrobiny muzyki. Ale już z nią śpieszyło ku mnie usłużne radio. Przesunąłem fotel w prostokąt złotych promieni i zapadłem w ich ożywcze ciepło z westchnieniem ulgi. Postanowiłem myśleć o rzeczach ważnych, ale przyjemnych. Tak więc jeszcze raz ucieszyłem się z bystrości i czujności urwisów, którzy nie bacząc na mróz, czuwali nad nieborowem w gęstwinie parku. Z sympatią wspomniałem tropiących pałacowego złodzieja policjantów i ujrzałem oczyma duszy, jak prowadzą z oranżerii zalewającego się łzami spóźnionej skruchy malarza. To za nasze uganianie się po parku, pomyślałem z satysfakcją. Do palarni weszła pani Rokoko i ona wydała mi się zmieniona na korzyść. Uczesała się jak wiejska dziewczyna. Blond włosy ujęła gładko, tylko z przedziałkiem i dwoma skrzydełkami rozchodzącymi się od niego. Miała naturalne kolory na policzkach i gołe ramiona.
A pan marzy, pan marzy, powiedziała zalotnie, aksamitnie i poczęła recytować Petrarkę, a była zaiste świetną aktorką. Jeśli to nie jest miłość, cóż ja czuję? A jeśli miłość, co to jest takiego? Jeśli rzecz dobra, skąd gorycz, co truje? Gdy zła, skąd słodycz cierpienia takiego? Tupiąc głośno butami, zbiegł z góry tłumacz Kostia. Aktorka tym samym tonem, jakim recytowała dla mnie, szepnęła do niego z wyrzutem. Gdzie byłeś, tak cię szukałam. Z każdego kroku mam się tłumaczyć, odburknął Kostia, rozwalając się w fotelu. I cóż ona w nim widzi, pomyślałem nie bez zazdrości. Nos w wągrach, obwisła dolna warga, niskie czoło. Na szczęście gong na obiad przerwał tę wyliczankę. W obiedzie wziął udział oficer policji. Jeden z dwóch, których widzieliśmy z mistrzem zmierzających ku oranżerii. Skąd zresztą wrócili ku memu żalowi z pustymi rękoma. Dotychczasowy zastępca nadkomisarza Parzydełko, komisarz Kolec, towarzyszyć nam miał teraz stale, to znaczy do chwili schwytania nieborowskiego złodzieja. Obiad upłynął w milczeniu. Dopiero przy deserze odezwał się nagle malarz Borówko, ale zrobił to tak jakoś dziwnie, jakby sam do siebie mówił, czy też tłumaczył się przed sobą. Trzeba się czołgać, żeby dojść do czegoś. Ze zwierząt tylko dwa mają własny domek. Dwa czołgające się, żółw i ślimak. Eee, ziewnął Nataniel. Wszystkie reguły są nudne. Interesują nas dopiero wyjątki. Równie jak inni milczący komisarz podniósł wzrok. Interesuje więc państwa złodziej, a przecież jest nim ktoś spośród waszego grona. Niech się tylko przyzna w porę, a wina będzie mu darowana w połowie, znacząco podniósł palec. Smutnie zwiesiliśmy głowy nad talerzami. Tratata, panowie, zagdakał po chwili profesor Zan. Wszystko to nam obojętne nieco, bo nie nasze kradną. Niech no by tylko złodziejaszki połakomiły się na samochody na parkingu. Na to statko maluchów czy landary pana Tomasza, parsknął Kostia. A Cadillac pana Nataniela, niewinnie a słodko uśmiechnęła się do mistrza Eleonora z Kraszewskich. Nabyta rzecz, lekceważąco potraktował swój ukochany wóz poeta. Ale jednocześnie usłyszałem trzykrotne stuknięcie o drewno. Mistrz odpukiwał. Cóż, jeśli miłość bywa ślepa, to dlaczego nie miałaby się okazać przesądna? Nie minęło zresztą wiele czasu, gdy w palarni usłyszałem, jak Nataniel szepce do siebie. Babskie gadanie, e, babskie gadanie. Po chwili spojrzał na mnie z udręczonymi oczyma. Wiesz, Tomaszu, z tym Cadillaciem... Żal mi się zrobiło mistrza. Chciałem mu nawet powiedzieć o nieustającej warcie urwisów, ale przecież obiecałem im dotrzymać tajemnicy. Rzekłem więc tylko, bądź spokojny, Natanielu, Cadillaca biorę na siebie. Mistrz odpowiedział bladym uśmiechem. Ale humor mu się wyraźnie poprawił, bo gdy usłyszał, jak wchodzący do palarni redaktor głosi zwariowaną teorię, że dzięki kradzieży nieborowskie dzieła staną się być może dostępne wielu, a nie tylko wybrańcom, nie omieszkał mu przyciąć.
Jest pan bardzo nowoczesnym filozofem. Dawniej filozofowie pragnęli świat objaśniać, później część z was głosiła, że chce go zmieniać. Ale do dziś nikt z waszej branży nam nie objaśnił, czy świat zmienia się na lepsze, czy na gorsze. Drogi panie, odparł zaatakowany z pogardą, filozof szuka prawdy. Prawda jest w winie, wino w piwnicy, w piwnicy panuje ciemność, a tam, gdzie ciemno, najłatwiej złodziejom i głupcom. Nataniel westchnął ciężko. Przysłowie powiada, mądry głupiemu ustąpi. Ale jak ciągle mądrzy będą głupcom ustępować, to w jakiej głupocie świat się skończy? Zaznaczyłem przed chwileczką, że prawdziwa mądrość polega na tym, aby umieć żyć między głupcami, odparł filozof. Przepraszam, ale nie słyszałem, lekko wzruszył ramionami poeta. Zresztą rzecz nie w tym, ale w tym, że nie jeden utracił rozum, gdy prędko chciał zostać mądrym, powiedział cicho. Tamten przyglądał mu się przez chwilę z uwagą, zaczerwienił się i szybko wyszedł z palarni. Nataniel posłał za nim pełen pobłażania uśmiech. Po południu, gdy w swej komnacie wieżowej mistrz wypoczywał na wygodnym szezlongu, a ja spacerując wokół stołu tłumaczyłem mu, dlaczego zaniedbuję sprawy świątobliwych opatów, ktoś zapukał delikatnie do drzwi. Proszę, zawołał gospodarz i na progu stanął komisarz Kolec. Najpierw rozejrzał się po komnacie, a następnie przyjrzał się, jakby z troską, naszym twarzom. W odpowiedzi na zapraszający gest mistrza skłonił się lekko i usadowił na fotelu pod oknem. Bardzo mnie to cieszy, że spotykam panów obydwu, powiedział z nieukrywanym zadowoleniem. Czy mogliby mi panowie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego to dziś rano opuściliście pałac, łamiąc surowy, choć przyznam, niewygodny dla jego mieszkańców zakaz? Mistrz przeciągnął się ledwo dostrzegalnie na szezlongu. Zauważyliśmy, że malarz Borówko, zachowując się nader podejrzanie, wybiega z pałacu. Pośpieszyliśmy więc za nim w celach jak najbardziej śledczych. Ba, planowaliśmy nawet ujęcie go. Niestety, na próżno biegaliśmy po całym parku. Oranżerią równie bezskutecznie zajęli się już panowie. Tak, skinął głową oficer. Najpierw jednak obserwowaliśmy bieganinę panów. Natomiast mistrza Borówko nie widzieliśmy ani wcześniej, ani później. Dostrzegłem, jak Nataniel żachnął się na użyty przez Kolca w stosunku do malarza tytuł mistrz. Tak, w Nieborowie tylko jeden mógł być mistrz i on to siedział teraz naprzeciw policjanta. Czyżby nie ufał pan mym słowom? O ton podniósł głos Nataniel. O, ja nikomu nie ufam. Tak już mam zawód, westchnął ze smutkiem oficer i wstał z fotela. Już przy drzwiach odwrócił się jeszcze i dodał. A co do oranżerii, to pracujący w niej ogrodnik również nie widział malarza. Borówko mógł przemknąć się pod ścianą, mruknąłem ze złością. Policjant opuścił komnatę, machnąwszy ręką. Nataniel ze smutkiem pokiwał głową. Przysłowie powiada, wołu strzeż się z przodu, konia z tyłu, a człowieka ze wszystkich stron.
Ten kolec jeszcze gotów nas aresztować, nie mogłem ochłonąć. Za takie głupstwo? Skrzywił się mistrz. Ale przysłowie mówi, powiesić się wstyd, utopić się zimno, zastrzelić się boli, więc trzeba cierpieć z Bożej woli. Och, jęknąłem, łapiąc się za głowę. Aż tak przeraża cię areszt? Zdziwił się Nataniel. Nie, twoje przysłowia. Cóż więc zamierzasz, Tomaszu? Zatroszczył się Nataniel zupełnie serio. Mistrzu, idźmy wreszcie uspokoić nasze nerwy pięknem Anny Orzelskiej. Jutro, kochany, jutro, ale już dzisiaj myśl o mym Cadillacu, jak obiecałeś. Co było robić na takie diktum? Zatroszczyć się o cenne auto. Gdy tylko zapadł zmrok, stanąłem w mym pokoju przy kontakcie i mrugając światłem wysłałem ku zaroślom sygnał S O S. I zaraz odpowiedziała mi latarka, że przyjęto sygnał. Mając za nic wszystkie zakazy, wyszedłem z pałacu. Urwisy już czekały w gąszczu. Co się stało, druhu? Najpierw dajcie mi uspokajającej herbaty ziołowej, jęknąłem. Już się robi, prosimy do naszego kącika, zawołał Piotr. Pociągając gorące, wonne łyki z plastikowego kubka, opowiedziałem im pokrótce przeżycia dnia dzisiejszego, kończąc relację żarliwym apelem o czuwanie nad pojazdem mistrza. Jasne, odpowiedział mi tak radosny i ochoczy trójgłos, że aż mnie to zdziwiło. Już my się nim zajmiemy. Spokojna głowa, druhu. Niestety moja głowa nie była spokojna, gdy po powrocie do pokoju przykładałem ją do poduszki. Ale przynajmniej o Cadillaca nie musiałem się już martwić.